Yeah. 10 000 subskrybentów. Wow. Wow, chciałbym wam podziękować. Naprawdę chciałbym wam z całego serca podziękować za to, że jesteście ze mną, za to, że mnie wspieracie, za masę lajków, masę pozytywnych komentarzy i bardzo się cieszę, że podoba się wam to, co robię i że jestem w stanie pomóc niektórym osobom. Ale bez zbędnego gadania, jeszcze raz powiem, bardzo dziękuję z całego serduszka mojego, ale obiecałem wam, że jak dojadę do 10 000 subskrybentów, coś ogłoszę. Mianowicie, ogłaszam to, że otwieram nowy kanał. Drugi kanał. Ten kanał zostanie, ten kanał Mr. Alpha zostanie. Będę tutaj gadać nadal o tych różnych rzeczach, jak sobie poradzić w różnych sytuacjach życiowych i nadal będę mówić troszeczkę o fitnessie. Tutaj chodzi tutaj o to, że tutaj chodzi tutaj o to, za dużo się powtarzam. Ale chodzi tutaj o to, że chcemy tutaj stać się jeszcze lepszą wersją własnego siebie pod każdym względem. Ale otwieram nowy kanał, Mr. Alpha Fit. Na tym kanale będzie fitness, będzie siłownia, będzie odżywianie, będzie wszystko. Będą treningi w domu, będą treningi na siłowni, będzie odżywianie, będą rady na temat trenowania i diety. Będą nawet jakieś małe kursy, jeżeli chodzi o walki. Niektórzy z was się mnie o to pytali. Będą vlogi z tego, jak na przykład coś jem. Będą vlogi z siłowni, będzie wszystko. Będzie kompletnie wszystko związanego z siłownią, z fitnessem i ogólnie z rozwojem naszego ciała. Więc link jest tutaj. Jeszcze co prawda nie ma tam żadnych filmików. Pierwsze filmiki pojawią się za plus minus półtora tygodnia, maksymalnie za 2 tygodnie, więc bądźcie cierpliwi. Jeżeli się jakiś pojawi, na pewno wam o tym powiem. W każdym razie jest już nowy kanał, możecie już zacząć subskrybować i czekać na pierwsze filmiki. Tak czy inaczej, jeszcze jeden bonus dla was. Bardzo ładnie czasem mówię przed kamerą. Udaje mi się wszystko powiedzieć, na przykład jak teraz. Nie mylę się za dużo, tak? Nie zawsze tak jest. Dlatego przygotowałem dla was wszystkie moje nieudane sceny, jakie są z ostatnich moich filmików i zobaczycie, jak Mr. Alpha zachowuje się przed kamerą. Jeszcze raz dziękuję. Peace out. Pozwól mi zadać Ci jedno pytanie. Jeżeli czy... Kurwa. I okaż troszeczkę szacunku, o kurwa, zaufam, kurwa. W dużej mierze rolę, co kurwa mać. Nie mogę się wysłowić. Czemu ja się mylę? 100 powtórzeń na jedną serię i tak kurwa. Z czym sobie łatwo poradzić? Kurwa.
Nie ma czasu. Kurwa! Skup się. Focus. Focus! Męskość. Męskość. Nie. Więc okaż troszeczkę szacunku. Więc okaż troszeczkę szacunku. Powód, dlaczego chciałem... Tego nic nie. No dobrze, przyjmijmy tak. Powód jest... Do ciebie zaufanie. Szacunek. Kurde. Bo jest zbyt miły dla niej. Wczoraj ty już działałeś przy żeby sylwetka była wyżywiona. I widzę to też swój wzór wariować. Powidzi w ten. Widzisz co? Widzicie co? I mego tego. Ale <laughs> nie. Mieszanie wzięło się z tego słowa cholesterol. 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 Więc duża szansa, że zauważysz, że zacznie. Więc duża jest szansa. Nie. Więc jest szansa, że więc jest szansa. Więc jest szansa. <laughs> Więc jest szansa, że zauważysz. Więc jest szansa. Więc jest szansa, że zauważysz, że. Więc jest duże prawdopodobieństwo. Powiem krótko. Warzywa to nasze główno źródło. Gówno. <laughs>